Witajcie z mojego chaszczowego balkonu. Dzisiaj się będę chwalić wielkim zbiorem owoców. To jakieś takie, nie wiem, mirabelkowate śliweczki, ale już zaczęły spadać, więc po prostu je pozbieram. Bo tak zwykle bywa, że z planów wyszło nici. Zawsze powtarzam, że warto mieć marzenia, nie plany. Na pewno na takim etapie życia, na jakim teraz po prostu jesteśmy. Tutaj jest mój zbiór pokaźny, a u moich mróweczek na dole coś dziwnego się stało. Widzę, że jest ich coraz mniej i coraz krócej pracują. Możliwości jest wiele, wielu z Was jest budowlańcami, więc pewnie bardziej wiecie, co może się takiego dziać. Byliśmy też w szpitalu. Temat zdrowia i tego, co się dzieje ogólnie, to jest chyba zupełnie odrębny temat. Fakt, widzicie to niebieskie? <laughs> Dali nam pościel. Ale mimo wszystko dzieje się coś bardzo dziwnego. Być może dojrzeję do tego, żeby o tym wszystkim opowiedzieć, bo nie jest to w zasadzie już tylko mój czy nasz problem. Tutaj nasza słynna pompa. To, co w tej chwili robię, to jest nastawianie przepływu. Gdy wbija się w udo igłę, to jest nastawione na niższy przepływ i później co pięć do dziesięciu minut ja zwiększam ten przepływ, żeby immunoglobuliny powoli dostały się do organizmu, ponieważ wciąż, no niestety wciąż ten szpik nie pracuje tak, jak powinien. Ale nawet nie chodzi o nasze zdrowie, tylko chyba to, co się ogólnie dzieje w samej służbie zdrowia, a o tym się głośno nie mówi, bo jak wiadomo, wszystko mlekiem i miodem płynie. Waldziu sobie zasnął, my czekaliśmy na wyniki, no i to był jeden z takich naszych wlewkowych dni, kiedy udało się tą wlewkę zrobić po prostu. Tutaj są piękne okoliczności yy, przyrody. Błękit tego dnia był porażający, a moje impresje też dotyczą czegoś innego, troszeczkę będzie prywaty. Podzielę się tym radosnym faktem, że w sierpniu urodził się mój drugi syn, no i właśnie tegoż dnia obchodził urodziny. To jest właśnie ten dzień. Miałam mały nalot rodzinny. Będzie migaweczka, w której zobaczycie moją córę. Tak, ta blondynka tutaj to moja córa. Jestem z niej dumna, ponieważ kończy studia, robi dyplom. O, tutaj właśnie ta mała prywata.
Tak jak mówiłam, Ula kończy studia i na końcu pokażę Wam taką małą zajawkę tego, co miało być, czego z pewnych względów nie ma. Tutaj z kolei mówiłam Wam kiedyś, że robimy coś w rodzaju takich spotkań, webinarów dla innych rodziców, którzy zaczynają drogę z chorobą. I nie ma znaczenia, czy to będzie białaczka, czy jakiś inny rodzaj raka u dziecka. Po prostu kiedy pojawia się taka choroba, życie odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni, nawet już po jakimś czasie. Kręciliśmy to wszystko w takim urokliwym miejscu, w lokalu, który się nazywa Nafta. Panowie rozkładali sprzęt, wszyscy byli, poza oczywiście panami, <laughs> bardzo mocno stremowani. No, dla nas wszystkich jest to forma nowości, tyle jakichś kamer, mikrofonów i różnych innych zaczynamy, ale myślę, że warto. O, tu młody w czasach świetności <laughs> szpitalnej, bo pamiętajcie, że rakowe dzieci też się uśmiechają. Jest ból, ale jest i czas na uśmiech. A wracając do budowy, w zasadzie od początku sierpnia dzieje się coś dziwnego. Dzień zaczyna się w miarę wcześnie, pojawiają się nawet jakieś kręgi piaskowe, a w południe budowa milknie. Tymczasem taki prezent ciekawy dla wszystkich, którzy gdzieś w polach znajdują przeróżne tubki, to można również taką tubkę nabyć. I jak sami widzicie, jest to produkt kolekcjonerski. A wracając do budowy, może jak zwykle chodzi o pieniądze, może o sprzęt, może jakieś braki kadrowe, przerzucenie ludzi na inną budowę. No w każdym razie życie tam zamiera. A wracając do planów i marzeń, kiedy się coś zaplanuje, co do dnia, co do godziny, czasem zdarza się tak, że po prostu nie może to być zrealizowane i wtedy bardzo boli. Dlatego lepiej mieć marzenia, bo do marzeń się dąży. I nieważne, kiedy się je zrealizuje, one po prostu są i trwają w nas. A za chwileczkę pokażę Wam taką krótką zajawkę tego, co między innymi robi moja córa. To są takie różne projekty, które z pewnych względów na razie nie mogą dojść do skutku. Przyznam szczerze, że nawet nie wiem, czy mogę to pokazać, ale no, chciałam się pochwalić, że moja córa robi fajne rzeczy.
Oczywiście, żeby było jasne, nie tylko ona. Wszystkie moje dzieciaki robią fajne rzeczy. Jak śpią oczywiście. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że dla nas przyjdzie lepszy czas. Zajrzyjcie też do opisu, tam jest odnośnik do pewnego utworu, który można posłuchać i tam właśnie występuje moja Ula.